Poszedł Dawid i sprowadził z wielką radością Arkę Bożą z domu Obed-Edoma do miasta Dawidowego. Ilekroć niosący Arkę Pańską postąpili 6 kroków, składał w ofierze wołu i tuczne ciele. Dawid wtedy tańczył z całym zapałem w obecności Pana, a ubrany był w lniany efod. Dawid wraz z całym domem izraelskim prowadził Arkę Pańską wśród radosnych okrzyków i grania na rogach. Przyniesiono więc Arkę Pańską i ustawiono na przyznaczonym na to miejscu w środku namiotu, który rozpiął dla niej Dawid, po czym Dawid złożył przed Panem całopalenia i ofiary biesiadne. Kiedy Dawid skończył składanie całopaleń i ofiar biesiadnych, pobłogosławił lud w imieniu Pana zastępów. Dokonał potem podziału między cały naród, między cały tłum Izraela, między mężczyzn i kobiety. Dla każdego po jednym bochenku chleba, po kawałku mięsa i po placku z rodzynkami. Potem wszyscy ludzie udali się do swoich domów. Moi kochani, kiedy myślimy o Jerozolimie, o wielkiej chwale Bożej, którą tam Arka Boża jest otaczana, to zwykle kojarzy nam się ona ze świątynią Salomona, syna Dawida, który wybudował wielką świątynię, zbudowaną z dużą ilością złota, srebra i innych cennych rzeczy, które także Dawid na tą świątynię zgromadził. A tutaj w tym dzisiejszym opisie jesteśmy w czasie jeszcze przed wybudowaniem tej świątyni. Namiot, który tutaj jest rozpięty przez Dawida dla Arki Pańskiej, na pewno okazały, ale jednak w porównaniu z tą świątynią niewielki. I moglibyśmy powiedzieć, że jest to dosyć skromne miejsce dla Arki Bożej. Natomiast jej wielkość widzimy poprzez wiarę Dawida, poprzez jego postępowanie. Mianowicie, gdy Arka Pańska, którą nieśli kapłani, postąpiła 6 kroków do przodu, ci kapłani składali ofiarę na cześć Boga. I tak się działo co 6 kroków. To niewątpliwie czyniło tą Arkę Pańską niesamowicie uczczoną i wywyższoną w sercu najpierw Dawida, a później tych ludzi, którzy się zgromadzili. Tak oto wyraźnie na tym przykładzie widoczne jest to powiedzenie, które wiele lat później powiedział święty Jan Paweł II, mianowicie wiara staje się kulturą. Wiara Dawida przełożyła się na wielką kulturę czci dla Jahwe. Niech nasze postępowanie, chociażbyśmy mieli skromne możliwości, będzie takie, które będzie otaczać Boga wielką czcią, tak ażeby był bardzo wywyższony przez nasze życie, przez nasze postępowanie, przez naszą miłość. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.